W ramach treningu dzisiaj postanowiliśmy przelecieć sobie słynną pętlę falenicką. Adam tu doświadczony zawodnik, całą zimę biegał w zawodach. dziesięć kilometrów, tak?
Dziewięć, dziesięć. Zdania są podzielone.
dziewięć. Trzy pętle. Tutaj przewyższenie na trzech pętlach dwieście pięćdziesiąt metrów.
Tak.
No jedno z niewielu miejsc w Warszawie, gdzie można zrobić jakikolwiek trening, e, powiedzmy górski.
Oznaczona.
Górski, no z przewyższeniami może lepiej to, lepiej to zabrzmi. Nagramy krótki rekonesans. No jedna pętla, trzy kilometry, więc nie jest to dużo.
Mało, wygląda, że jest mało piachu, bo spadało, czyli troszkę ubity. Będzie ten przyjemniej, nie trzeba będzie z butów wyrzucać tego szyderstwa.
Zobaczymy. Zaraz zaczynamy, więc.
No, nie bolą gorąco. Wiesz, wiesz, że to za szybko jest.
Warunki są fajne, nie ma piachu, bo najprawdopodobniej troszeczkę tutaj popadało. Wcześniej, bo na pewno nie dzisiaj. Znaczy nie dzisiaj, nie, przez ostatnie dwie trzy godziny. Bo takie informacje uzyskaliśmy od innych trenujących tutaj.
Piasek już się zaczął dawać z prawej strony.
Dobrze, dobrze.
Pierwszy pagórek.
Pierwszy podbieg. Tutaj płaskiego to chyba w ogóle nie ma, Adam.
Nie, znaczy wszystko jest płaskie, jeżeli odniesiemy to do góry. Jesień tu wrócę.
Korzenie. Uff.
Brawo.
Pierwsze wzniesienie pokonane.
Świna.
Trasa oznaczona ładnie.
Ale woda tu nieźle płynęła.
Tak, tak. Musiało dobrze popadać.
Jest po prostu.
A tam niebiesko.
Prosto, nie?
No, Adam, ty znasz trochę tą trasę. Zimą trochę inaczej to wygląda.
Trochę.
Jest przyjemnie, ale troszkę duszno.
No. Zimą to tutaj się sznurkiem leci.
Dużo ludzi. No i drugi podbieg.
Tak jest. To już Łoboziński dublował.
I w prawo.
Tu jest płasko.
Prawie. I znowu z góreczki.
Się najlepiej biega, jak trochę śniegu.
Bo wyrównuje teren. No to już piasku trochę na słońcu wyschło. Ile Adaś tutaj się biegnie? Te trzy pętle na zawodach?
Czasu? pięćdziesiąt cztery minuty w moim wykonaniu. Na razie. Tej zimy będziemy pięćdziesiąt minut łapać.
Tak, bo tu się odbywają zawody górskie w Warszawie.
Elitka to tam trzydzieści z groszem. Parę, no nie pamiętam ile robią. Ale oni mają dwie minuty przewagi.
Dlaczego dwie minuty przewagi?
Są w szybszej grupie, z życiówkami na czterdzieści pięć mniej.
Okej. Czyli puszczają strefami.
Tak.
Nie no, jest trochę płaskiego, jak, jak widzicie, ale właśnie się kończy.
Jestem, jestem. Ja mam Madera, to trochę ciężej.
Po co się dociążałeś?
Poćwiczyć sobie plecki. Tam. No.
Trochę z biegów też można potrenować. Ech. Daję popalić. Co tam, Adaś?
A żeby... Szlak, mam duchota.
Szybko powietrze brakować zaczyna. A dwa, że pierwsza pętelka. Taka rozgrzewkowa niby.
Szlak bajorkiem. sto osiemdziesiąt zawika. I bodajże trzy górki.
Jakoś tak to kiedyś liczyliśmy.
O wewnętrznej był bardziej ubity.
Tu bajorko, działeczki. Ludzie odpoczywają. A my biegamy.
I kolejny podbieg. No jest tutaj trochę piasku, ale mokry dzięki temu, że popadało. Więc trochę lepiej się biegnie.
Nie wiem, czy lepiej.
A.
Jestem, jestem.
I ostatni podbieg tej pętli.
I ostatni.
I domykamy pętlę. Tutaj zaczynaliśmy.
Ale duchota.
Pętla jest duszno, pętla zrobiona.
A to nad moje siły.
trzy kilometry, sto osiemdziesiąt metrów ma. Jedna.
Moja ma nie ma trzech, według mnie.
Planujemy, no planujemy około dwudziestu kilometrów treningowo zrobić. Nagrywać tego nie, nie zamierzamy.
Minimum pięć.
Generalnie chcieliśmy tylko pokazać Wam, że w okolicach Warszawy można pobiegać.
Ktoś sobie poleciał.
Jeżeli ktoś tu jeszcze nie był, zachęcamy. E, namiary wkleimy pod filmikiem, może jakieś zdjęcie wrzucę.
Tak, wystarczy wpisać ścieżka biegowa Falenica.
I generalnie polecamy.
Początek. Parking jest na samym starcie.
Wyszło nam siedem pętli.
siedem.
siedem pętli czasowo to tak dwie trzydzieści,
jeden czterdzieści, dwie czterdzieści trzy, tak.
dwie czterdzieści trzy.
Z przerwami, co dwie pętle na napisie się, tak.
Przewyższenia prawie sześćset metrów.
Tego jeszcze nie wiem.
No generalnie dosyć,
Duszno, parno, duszno, parno.
no i obciążający trening.
Piasek, parno, błotko, popiaskowe, rozmyte, płat, parno.
Pusto, ludzie się nie chcą kręcić po lesie.
Nie no, trochę kilka było osób, ale parno.
Dwóch, trzech biegaczy.
Nie no, więcej było niż dwóch, trzech.
Nie no, dwóch chłopaków, ten jeden przebieg.
Dwóch ruszyło przed nami, później ci tutaj z dzieckiem stali, co lecieli. Jeden nas wyprzedził, plus dwóch naprzeciwko.
No może.
To będzie z dziesięć osób.
Trening bardzo udany. Mam nadzieję, że przyda się to na, na kolejne wyzwania, które są przed nami.
Można zacząć sobotę.
Tak jest.
Tak.
Na razie.
Heja.
Heja.